Robert Fenik, prezes Kościerskiej Spółki Komunalnej Koseko. Znajdujemy się dzisiaj na terenie ujęcia wody. Tego miejsca, z którego produkujemy kościerską dobrą kranówkę. Zapraszam Państwa na wycieczkę po tym obiekcie, żeby zobaczyć, jak ją produkujemy i dlaczego jest tak dobra. Początek drogi kościerskiej kranówki to jest właśnie to miejsce. 6 naszych studni głębinowych, które wydobywają wodę surową z około 35 do 45 metrów poniżej miejsca, w którym stoimy. Oczywiście niektórzy uważają, że pobieramy ją z tego oczka wodnego pomiędzy ujęciem wody a kościerskim stadionem. Oczywiście to nieprawda. Woda bierze się stąd, z czwartorzędowych pokładów wody głębinowej i stąd przeprowadzana jest technologicznie do hali filtrów, w której ją uzdatniamy. Woda po etapie poboru z ujęcia z terenów tych pokładów 35 metrów poniżej terenu trafia nam tutaj do stacji uzdatniania. Przechodzi kilkustopniowy, minimum 3 etapy uzdatniania. Pierwszy napowietrzanie, które ma na celu wytrącenie osadów, w szczególności żelazowych, i trafia nam wówczas na jedną z trzech naszych filtrów piaskowych otwartych, w których ta właśnie woda ulega gruntownej filtracji. Zadaniem hali filtrów, w której byliśmy przed chwilą, było gruntowne przefiltrowanie wody, tak była ona czysta i klarowna. Natomiast w tej chwili znajdujemy się przy urządzeniu, które odpowiada za bezpieczeństwo bakteriologiczne naszej wody, czyli lampa UV. To przez nią przechodzi 100% naszej wody produkowanej codziennie i wtłaczanej do miasta Kościerzyny i ona nam gwarantuje bezpieczeństwo bakteriologiczne tego, co pijemy w kranach. Te dwa wielkie zbiorniki za mną to rezerwuary wody już czystej, uzdatnionej przed wtłoczeniem do sieci. Minimum 2 razy w ciągu doby je wymieniamy na zupełnie nową wodę, ponieważ to jest tylko 1000 metrów sześciennych, Kościerzyna potrzebuje dużo więcej. Stąd ta woda trafia już poprzez 4 pompy, poprzez system sieci kościerskiej do każdego naszego odbiorcy i do każdego kranu. Przed chwilą widzieliśmy, jak następuje proces uzdatniania kościerskiej wody, która trafia do każdego kościerskiego kranu. W tej chwili znajdujemy się na terenie pomieszczenia socjalnego Kościerskiej Elektrociepłowni, 3 km od ujęcia, w środku największego naszego osiedla, osiedla Skłodowskiej, w którym mieszka większość mieszkańców Kościerzyny. My pijemy wodę z kranu w każdym z naszych obiektów, bez wyjątku. Nigdzie nie kupujemy wody butelkowanej i mogę powiedzieć tak, w Kościerzynie nie ma lepszej wody niż woda z kranu. Nie ma sensu kupowania wody w butelkach.
Wchodzimy na salę obrad Rady Miasta. Tu wszyscy nasi kościerscy, miejscy radni dbają o przyszłość i rozwój naszego miasta. A dbając także o środowisko, pijemy najlepszą kościerską kranówkę. W ten sposób nie tworzymy dodatkowych śmieci.